Z Ewangelii według świętego Jana. Ja w nich, a Ty we mnie. Niektórzy ze znanych mi kapłanów w momencie, kiedy przyjmują Komunię Świętą, mówią do Jezusa Chrystusa: ja w Tobie, a Ty we mnie. I kiedy piją krew pańską, tak samo mówią: ja w Tobie, a Ty we mnie. Istota komunii. Dziś słyszymy, że Jezus Chrystus te słowa ja w Tobie, a Ty we mnie wypowiada do swojego Boga i do swojego Ojca. Ja myślę, że to najpiękniejsza modlitwa świata. Prośba, stwierdzenie, marzenie, nadzieja, opis rzeczywistości, dziękczynienie, wypełnienie się losu człowieczego. Wszystko naraz. Ja w Tobie, a Ty we mnie. Życzę Wam, żebyście codziennie mogli mówić do Chrystusa: ja w Tobie, a Ty we mnie.